Dzisiaj opowiem Wam o trikach dietetycznych, jak poprawić swoją efektywność w pracy. W pierwszym filmie opowiem Wam o tym, czego należy unikać, żeby nie pogarszać swojej efektywności w pracy. W drugim filmie opowiem o tym, jak poprawić żywieniowo swoją efektywność. Światowa Organizacja Zdrowia informuje, że prawidłowe odżywianie może zwiększać efektywność w pracy nawet o 20%. Zatem jak odżywiać się, a jak przede wszystkim nie pogarszać swojej efektywności? Pamiętaj o tym, żeby zwracać uwagę na ilość tłuszczów nasyconych, w tym izomerów trans w produktach, które spożywasz. Przede wszystkim zwracaj uwagę na ilość tłuszczów nasyconych. Czytaj składy produktów. Jeżeli zaobserwujesz, że jest w nich na przykład tłuszcz palmowy lub na przykład olej kokosowy, oznacza to, że w tym produkcie rzeczywiście jest dość dużo tłuszczów nasyconych, które mogą powodować między innymi procesy zapalne w organizmie, a to nie sprzyja Twojemu idealnemu funkcjonowaniu. Tłuszcze nasycone znajdziesz przede wszystkim w słonych przekąskach, takich jak chipsy, ale też na przykład w wafelkach czy w wyrobach cukierniczych. Uważaj w pracy też na automaty z przekąskami i słodkimi napojami. Tam znajdziesz rzeczywiście dość sporo tłuszczy nasyconych. Wiem, że kawa na pewno służy temu, żebyś w pracy miał więcej energii, szybciej myślał i na przykład był bardziej skuteczny w pracy. Jednak zbyt duża ilość kawy może przynieść skutek odwrotny. Jeżeli wypijesz ponad 2 filiżanki kawy dziennie, może to przyczynić się do tego, że wręcz będziesz się czuć ospały bądź znużony. Najlepiej nawadniaj się po prostu wodą. Unikaj napojów, które są słodzone, zawierają barwniki, ale też na przykład słodziki, ponieważ one mogą rzeczywiście pogarszać na przykład stan Twojej flory bakteryjnej, a to też nie będzie wpływało dobrze na Twoje zdrowie. Na pewno Twoją efektywność w pracy będzie pogarszało zbyt długie siedzenie przy biurku. Dlatego pamiętaj, jeżeli jesteś na przykład w trakcie rozmowy telefonicznej, żeby przejść się po biurze lub zrobić sobie co godzinę 5-minutową przerwę, nawet do kuchni po szklankę wody, po to, żeby Twój organizm też dostał nowy bodziec do pracy, ale przede wszystkim, żeby poprawiła się cyrkulacja krwi w Twoim organizmie, żeby Twój mózg był lepiej odżywiony. Na pewno efektywności w pracy nie sprzyjają używki. Palenie papierosów nie dość, że jest po prostu karcerogenne, to dodatkowo pogarsza krzepliwość krwi, co też powoduje, że organizm jest gorzej dotleniony. Jednym z najważniejszych czynników, które powodują to, że pracuje Ci się lepiej, jest to, że jesteś wypoczęty i wyspany.
Dlatego bardzo ważne jest to, aby przesypiać 7 do 8 godzin dziennie. Higiena snu jest bardzo ważna. Wtedy organizm regeneruje się i nastawia na kolejny dzień.